Był raz sobie dziad, który mieszkał w małej chatce w środku lasu dziad. Pewnego dnia dziad postanowił odwiedzić swoją bliską przyjaciółkę babę, która mieszkała na drugim końcu lasu babę. Na leśnej ścieżce dziad znalazł błyszczący klucz, który leżał w trawie klucz. Zastanawiał się, czy ten klucz otwiera tajemnicze drzwi prowadzące do magiczne miejsce drzwi. Dotarłszy do chatki babci, dziad opowiedział jej o swoim znalezisku babci. Baba od razu zapragnęła dołączyć do przygody i razem wyruszyli w poszukiwanie drzwi babci. Podczas wędrówki spotkali gadającego królika, który znał wszystkie tajemnice lasu królika. Czy to królika mapa może poprowadzić ich do ukrytych drzwi? Kiedy słońce zachodziło, znaleźli piękne drzwi ukryte w machu drzwi. Klucz perfekcyjnie pasował do zamka, a drzwi otworzyły się wolno drzwi. Za drzwiami odkryli magiczny ogród pełen śpiewających ptaków i tańczących kwiatów. Czy to nie był najlepszy dzień w życiu dziadka i babci?